Jest ogólnie bardzo dobrze zrealizowany ten film. Bardzo mi się podobał. Nawet mimo jakby tam zmian wizerunkowych postaci niektórych. Ale no jest kilka rzeczy, które już ci mówiłem wcześniej, do których bym się przyczepił. Film opowiada o przyjaźni, o jakby rodzinie, o niezrozumieniu rodzica, jakby dziecka przez rodzica, konflikty wynikające z tego, jakby oczekiwania też rodzica, jakby wyobrażenie o przyszłości tego dziecka i tak dalej, i tak dalej. No to jakby to są bardzo aktualne rzeczy, nawet w tych czasach myślę, że jeszcze bardziej, nie? Też mamy morał jakby w tym filmie taki, że niekoniecznie to, co jest inne, jest złe, bo czkawka bardzo mocno się wyróżnia na tle innych.
Jest takim indywidualistą.
No tak, ale jakby w ogóle wyróżnia się na tle tych mieszkańców wioski, nie chce zabijać smoków.
Mhm.
Na początku chce, ale później się okazuje, że jakby
Poznaje nocną furię.
poziom empatii, <laughs> jego empatii jest tak duży, że po prostu nie jest w stanie skrzywdzić innego stworzenia, nie?
Mhm. No, jak wiesz, obejrzeliśmy film, później obejrzeliśmy sobie bajkę, to mi się jakoś to nawet bardziej, lepiej oglądało. To i Stitch to było mega, mega zrobione.
Mhm.
Aż bym sobie teraz mogła drugi raz puścić, Jak wytresować i oglądać chyba z takim samym zachwytem.
No muszę przyznać, że jakby oddanie historii jest praktycznie 1 do 1 rzeczywiście, jest bardzo wierny temu oryginałowi ten film, nie?
Mhm.
Dodatkowo, jakby tam kilka scen było po prostu troszeczkę rozszerzonych, niektóre były wycięte, niektóre bardzo ważne były wycięte sceny.
Ja wiem zaraz, o czym powiesz.
Dodali tutaj ten motyw, że różne jakby plemiona z całego świata żyją w tej wiosce, czego właśnie nie było w oryginale, że i są Azjaci, jacyś czarnoskórzy tam z Afryki i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm.
Więc tutaj dodali ten motyw, nie?
No, na przykład